Konwent Wójtów Powiatu Wieluńskiego poświęcony był tym razem dwóm zagadnieniom. Pierwsze z nich dotyczyło możliwości finansowania zadań ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Obszernie na ten temat informował wójtów Zbigniew Stasiak, zastępca prezesa Zarządu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi.
Mamy kilka nowych programów priorytetowych, natomiast same zasady od trzech lat praktycznie funkcjonują w Wojewódzkim Funduszu w taki sam, w taki sam sposób. Szanowni Państwo, finansujemy zadania związane z ochroną środowiska w kilku formach. Podstawową formą są, tak jak powiedziałem, nisko oprocentowane pożyczki. Kolejną formą są bezzwrotne dotacje. Finansujemy również, finansujemy również przede wszystkim inwestycje realizowane przez osoby fizyczne poprzez częściową spłatę kredytu zaciągniętego przez naszego beneficjenta w banku. Dopłacamy do oprocentowania kredytów zaciągniętych na zadania związane z ochroną środowiska. Mamy również formę, która polega na przyznawaniu nagród i, i, i w ten sposób wspieraniu różnych inicjatyw, które z tym, z tym, z ochroną środowiska są, są związane. Szanowni Państwo, podstawowa forma, w jakiej finansujemy, tak jak powiedziałem, ochronę środowiska, to jest pożyczka, pożyczka nisko oprocentowana. W tej chwili oprocentowanie pożyczki w Wojewódzkim Funduszu to jest dwa i pół procent w skali roku. Pożyczki udzielane są na okres maksymalnie dziesięciu lat i e, taka dodatkowa preferencja e, to jest możliwość częściowego umorzenia tejże, tejże pożyczki po spełnieniu określonych warunków, po osiągnięciu efektu ekologicznego, po częściowej spłacie. Każdy z naszych beneficjentów ma możliwość ubiegania się o częściowe umorzenie, czyli jakby nie musi w całości spłacać udzielonego dofinansowania. Część tej pożyczki, mówiąc najprościej, zamieniana jest, jest na dotację.
W dalszej części konwentu sporo mówiono również o spółdzielniach socjalnych, a to w kontekście możliwości utworzenia takowej na terenie naszego powiatu.
Szanse wzrastają z roku na rok. W dwa tysiące ósmym spotykaliśmy się w gminie Konopnica, kiedy podejmowaliśmy te tematy. No, trzeba było czasu, żeby zapoznać się. Zmieniło się przez ten czas prawo, powstała ustawa o spółdzielniach socjalnych, także ciągle te warunki są coraz bardziej sprzyjające, a dzisiejszy konwent wójtów pozwolił na to, żeby zachęcić wszystkich wójtów z terenu powiatu wieluńskiego do zastanowienia się nad tą problematyką. Niektórzy z nich uczestniczyli we wcześniejszych naszych spotkaniach, także nie było to żadną nowością i ja na podstawie tych dotychczasowych doświadczeń no, przypuszczam, że jest duża szansa na to, żebyśmy taką spółdzielnię osób prawnych na terenie powiatu wieluńskiego mogli powołać w niedługim czasie.
Zebranym zaprezentowano specjalny film pokazujący, jak taka spółdzielnia funkcjonuje. To naturalnie tylko jeden z wielu przykładów.
Spółdzielnie socjalne to zupełnie nowy twór na, na polskim systemie prawnym. To jest połączenie przedsiębiorstwa spółdzielczego z organizacją pozarządową.
Zakładane są przez osoby, które znalazły się w takiej trudnej sytuacji na rynku pracy. Z powodu na przykład swojej niepełnosprawności czy długotrwałego bezrobocia, a nawet bezdomności.
Spółdzielnię socjalną mogą założyć zarówno osoby fizyczne, jak i osoby prawne. Osoby fizyczne, jeżeli zakładają spółdzielnię, to musi być ich przynajmniej pięć, a maksymalnie pięćdziesiąt.
Wielobranżowość byłaby taką cechą tutaj podstawową tej spółdzielni, o której tutaj myślimy, dlatego że różne, różni wójtowie mają różne pomysły, podobnie jak i my jako stowarzyszenie, również pan starosta. Także to już z samej natury skłania do tego, żeby podjąć się różnych zadań, takich jakie najlepiej potrafimy, no i jakim sprostamy. No oczywiście jak na to zareaguje rynek.
Dodatkową zachętą do tego, aby takowe spółdzielnie powstawały w naszym regionie, jest również to, że samorządy mogą nie tylko dofinansować jej powstanie, ale też zlecać funkcjonującym już spółdzielniom zadania, co umożliwia ustawa o spółdzielniach socjalnych.
Jest przewidziane dofinansowanie takich podmiotów z Funduszu Pracy poprzez powiatowe urzędy pracy, ale to jest oczywiście do dyskusji, bo niektóre ze spółdzielni powstają w oparciu o fundusze europejskie. Także to wymaga jeszcze dokładnych uzgodnień, rozważań, kontaktów z ekspertami, no i ze spółdzielczami, z tymi, którzy takie działania już podejmują i dotykają bezpośrednio.
W tym roku takowa spółdzielnia na pewno jeszcze nie powstanie, ale z pewnością zostanie wykonanych gro prac stanowiących bazę do jej założenia.